Hej, witamy!
Z tej strony Oliver i dzisiaj drugi mecz.
Arek.
Belgia, Portugalia i Holandia, Czechy.
Drugi film, <laughs> na którym robimy mecze 1/8.
No.
Wczoraj kręciliśmy Włochy.
Włochy,
No tak.
Austria i Francja, Szwajcaria.
Tak, i były dwa remisy. Dzisiaj mamy kolejne dwa, któreśmy wybrali ciekawe, bo Belgia, Portugalia i Holandia, Czechy. Ja jestem za Holandią i za Belgią. Oli, a ty?
Ja też.
Tak, no to zobaczymy, kto u nas jak, no, tak, wygra, bo zremisuje, bo myśmy nie robimy dogrywki, także.
Awans wygra. No.
No to zaczynaj, Oli.
To jest bramkarz Szkocji, Macedonia, Ukraina, Słowacja i Szkocja.
Czyli dwóch Szkotów w jednej saszetce.
O, Ukraina,
Aha, znaczek.
Anglia, Eriksen,
O.
Austria, Lainer i Finlandia, Arajuri.
Araruri. Jak on tam się nazywał. Tak, on kiedyś w Lechu Poznań grał.
No. Węgry, Słowacja, Włochy, jest Czech, Celustka i Rybus.
Ajajaj. No proszę. Maciek Rybus już na wakacje. Odpadliśmy z Euro i mają wakacje.
Czechy,
Znowu Czechy. Ajajaj.
Czechy,
Ojajaj, ale wynik.
Niemcy, Neuer, Austria i Szwecja. Ostatnie 5 minut.
Pierwszej połowy.
4, nie, 40 jest. O, bramka strzela główką.
<laughs>
Austria, Chorwacja, Włochy, Insigne i Rashford, Anglia.
No, fajnie, fajnie.
Pierwsza połowa 0-0 i 3.
Tak, i 3-1 Czechy. No to jest wynik taki, można powiedzieć, zaskakujący.
No. Tak.
Bo Holandia normalnie jest faworytem tego meczu dzisiaj. Zobaczymy, co to się wydarzy.
Francja, Walia,
Walia, <laughs> haha, Walii dzisiaj nie ma.
Turcja, Demiral,
Turcja,
Kroos,
Niemcy
Walia,
i Walia. Czyli na razie nic się nie zmienia.
O, ktoś tu, a to Węgry, myślę, że Włochy. A to Węgry. Szalaj.
Holender.
Patrz, znowu Węgier.
Isak.
<laughs>
Kędzior. Ra.
Kędziora.
I Czechy.
Znowu Czechy, ja nie wytrzymam. 4-1. Co, żadnego Portugala, nie? Ani Belgia się nic nie trafia. O, wszystko mi tu leci.
Oh no.
Co my tu mamy? Hiszpania.
Widziałem coś.
No ja już też widzę.
Belgia.
1-0 dla Belgii.
Drzewo.
<laughs> Witsel. I 2-0. Nie, to jest Szwajcaria, myślałem już.
Szwajcaria. Koke.
Hiszpania, Koke i Rosja. Czyli dalej. Aha, nie, no 1-0 już jest dla Belgii, nie?
No.
Tak. O, ta naklejka, która się nam często trafia. Robert Zieliński, Robert Lewandowski, Piotrek Zieliński.
Dania.
Ta nam się często trafia. Dania.
Czechy.
<laughs> Czechy już 5-1.
Szoboszlai.
Węgry i Finlandia, Itala. Czyli ostatnia już saszetka, ostatnie 5 minut.
85.
Tak, i coś się świeci tam. Widzę już.
Chorwacja.
Znaczek Chorwacji.
Rosja.
Dziuba.
Francja.
Nzonzi.
Szkocja.
I ostatnia Dania Braithwaite, czyli nic się nie zmienia.
Dania.
W wyniku Belgia wygrywa 1-0, a Czechy aż 5-1. No to by był naprawdę hit sezonu, jakby tak się to...
Ale Holandia chyba wygra.
Oli, w piłce, jak to mówią, wszystko się zdarza, choć faktycznie Holandia jest raczej faworytem do zwycięstwa.
No.
Ale co będzie naprawdę, to się zobaczy, także no co.
No to.
By było na tyle, nie?
Tak.
Kibicujcie ładnie, napiszcie, komu kibicujecie teraz na Euro, bo my, mówię, ja jestem za Holandią i za Włochami.
No. I też.
Oli jest, nie wiem.
I za Francję jeszcze.
Aha, i za Francją też, także do wygrania. Także miłego oglądania Euro jeszcze. Łapki w górę zostawcie, pozdrawiamy wszystkich i do następnego kiedyś tam.
Cześć.
Cześć.